Hej, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku informacyjnym z gry Euro Truck Simulator 2. Wiem, że już jakiś czas temu wyszła beta 1.41 do właśnie ETS-a. Ja już jestem po pierwszym konwoju ze znajomymi właśnie w grze na oficjalnym multiplayerze, nie na Truckers MP, ale właśnie na tym oficjalnym multiplayerze od Euro Trucka. Na live'ie padło bardzo dużo pytań w sumie o to, jak my dostaliśmy się na tą betę. No i już wam tutaj to szybko, moi drodzy, wytłumaczę. Wchodzicie sobie tutaj właśnie na Steamie, klikacie właściwości, wchodzicie tutaj w betę i tutaj musicie wkleić, moi drodzy, ten kod, który się właśnie wyświetla na ekranie. Jak go sobie już tutaj wkleicie, to wam tutaj wyskoczy, czy chcecie pobrać, musicie zaktualizować. Teraz bardzo ważna informacja, jeżeli tego nie zrobicie, to jesteście w ciemnej dupie, że tak powiem. Mianowicie musicie sobie wejść do swojego foldera, słuchajcie, dokumenty, Euro Truck Simulator 2, Profiles. Ja zrobiłem tak, że skopiowałem sobie odtąd aż dotąd, nie? Kopiujecie to i jak później odinstalujecie sobie betę, wrócicie na 1.40 albo beta się skończy, bo ta beta jest ograniczona, ona nie będzie cały czas, ona się skończy i później będzie na przykład kolejna beta, gdzie będzie można sobie właśnie ogrywać, to musicie po prostu od nowa to sobie znowu tutaj wczytać. Druga sprawa jest taka, że na moim oficjalnym Discordzie, słuchajcie, link oczywiście w opisie, znajdziecie sobie coś takiego jak info ETS MP i tutaj macie właśnie informacje nie tylko z Truckers MP, nie tylko z Promodsa, ale właśnie też z oficjalnej strony od Truckers, od SCS Software, także zachęcam. Tak samo jest tutaj kanał informacyjny o ETS, o FS22, także do ETS-a macie również takie coś. Kolejna sprawa jest taka, że jak sobie wbijecie na mój kanał na YouTubie, moi drodzy, to pod ostatnim live'em właśnie też macie tutaj ten kod do tego, więc zachęcam, może wbicie na kanał i tam właśnie w tych opisie, w tych live'ach macie ten kod do skopiowania, bo tutaj, tak jak wam pokazywałem to wcześniej, w taki sposób nie jesteście w stanie sobie tego ogarnąć. Tutaj taki, wiecie, szybki pokaz może, jak to wygląda na wersji beta, bo no troszeczkę mieliśmy problemy, ale to, tak jak mówię, możecie sobie sami zobaczyć. Oczywiście do tego was bardzo zachęcam. Jak już sobie wkleicie ten kod tutaj na właśnie na Steamie, pobierze wam się aktualizacja do 1.41, no to przychodzi pora. Aha, no i skopiujcie sobie koniecznie te swoje zapisy, żeby nie było, informowałem kilka razy. Dobra, jak już przejdziemy sobie do gry, to macie na samej górze informację. Gra używa klienta Open Beta, logowanie oraz wszystkie funkcjonalności online World of Trucks używają otwartej wersji beta.
serwisu. Także no tutaj logujemy się normalnie na World of Tanks, to działa, ale później te postępy zostaną usunięte, jak skończy się beta. Tutaj macie oznaczenie 1.41.0.24s 64 bity. Wchodzimy sobie na swój profil, jest to naprawdę mega fajne i całkiem przyjemne i bardzo proste, o wiele prostsze w samej rozgrywce niż Truckers MP. Jak widzicie, na samym początku pojawia nam się troszeczkę nowych tutaj rzeczy. Swoją drogą na 1.40 właśnie nam na przykład zmieniają się ikonki na mapie, wygląda to o wiele ciekawiej. Następna sprawa jest taka, mamy tutaj tak, konwoje i szybka podróż. Co tutaj robimy? Na przykład mamy konwoje, no i mamy tutaj powiedzmy no, listę serwerów, którzy sobie gracze stworzyli, ale jak ja sobie zrobię na przykład hostuj konwój i raz sobie zrobiłem konwój, no to mamy tutaj to zapisane. Teraz tutaj przy wszystkim macie, wiecie, nazwa serwera, to tak, tutaj mamy jadymy szerokie i suche, no to tutaj taki opis do tego, wiadomość powitalna, tak, maksymalna liczba graczy, możecie od, tam wiecie, od 2 do 8. Możecie tylko znajomi ze Steama, że mogą dołączać. Ruch uliczny możecie wyłączyć, możecie włączyć uszkodzenia pomiędzy graczami, ale możecie też zrobić tak, że po prostu jak wy uderzycie w innego gracza, to te uszkodzenia nie będą, tych uszkodzeń tak naprawdę nie będzie. Włącz kolizję w... Wyłącz kolizję w serwisach, czyli jak wjeżdżacie na przykład na serwisy, no to nie macie kolizji, tak? I na przykład na stacje benzynowe czy gdzieś tam, ale jak tak sobie zrobicie, no to już wtedy musicie uważać na tych stacjach benzynowych i całej reszcie. Ukryj graczy w obszarach bezkolizyjnych, to tego sobie nie zaznaczajcie. Ogólnie jak jesteście w obszarze bezkolizyjnym, to nad graczem pojawia się taka miniaturka mała, taki jakby duszek, coś w tym stylu, że jest w takim ghost modzie, że tak powiem, nie? No i możecie zrobić tak, że będą widoczne niki graczy, bądź też nie. Robicie potwierdź, serwer się odpala. Ja teraz tego serwera odpalał nie będę, ale jak sobie zrobimy na przykład jazdę, moi drodzy, bardzo ważna rzecz, która tutaj też doszła, jest to mapa na podglądzie w momencie, gdy sobie wchodzimy tak bezpośrednio do samej gry, nie? Jak to wygląda? Wciskacie sobie M, macie tutaj tak normalnie, nie? Ale jak weźmiecie sobie konwój, będziecie sobie jechali, nie? Nie odtwarzacz. Jak wciskacie konwój i będziecie sobie jechali, gdzieś tam będziecie mieli już trasę wyznaczoną, bo na multi działa to na takiej samej zasadzie. Wiecie co, to może nie tak zrobimy. Konwoje. Hostuj konwój. Ja wam pokażę to jak potwierdź. Robimy sobie swój konwój, ok. No i tam mamy informację. Pod X macie też CB, także mega spoko opcja. W opcjach najprawdopodobniej macie dźwięki tutaj i gdzieś powinniście mieć możliwość wybrania mikrofonu.
Nie wiem o co, a że to jest chyba kanał, na kanale jaki możecie gadać, więc to też jest spoko. Sygnał dźwiękowy, domyślny sterownik i tutaj na przykład tak jak ja mam na przykład głośniki, możecie sobie wybrać, z czego wy tutaj właśnie będziecie sobie, nie, bo to jest sterownik audio. To tutaj mamy raczej muzyka, przez co ma lecieć. Z tego co mi się wydaje. Tak, no ja tutaj mam domyślny. Dobra, kolejna informacja. No tak jak mówiłem, jak już macie konwój, teraz rozwijacie sobie tutaj. Jak to wygląda, nie? Bo zobaczcie, że tutaj macie zbanuj, wyrzuć, awansuj. I na przykład chyba jest coś takiego jak gram z kimś i mogę mu dać też administratora w razie, gdybyśmy na przykład grali z widzami, ktoś by tam coś odpieprzał, ja byłbym zajęty, to ktoś może tego gościa po prostu wywalić. To jest spoko. Biorę sobie dostawę, słuchajcie moi drodzy, i teraz jest taka fajna sprawa, że na przykład jak ja biorę dostawę, jest nas 8, to nie musicie, wiecie, szukać tego samego ładunku totalnie. Bierzecie sobie zobacz i rozpocznij to samo zlecenie i wszyscy dostajemy to samo zlecenie. Dzisiaj jak już Razerowski do mnie dołączył, nawet chyba nie wie, że ja tutaj nagrywam odcinek. I on, na przykład jak ja sobie teraz wezmę zlecenie, to on teraz jak kliknie na przykład zobacz i rozpocznij to samo zlecenie, to jak najbardziej może sobie do mnie dołączyć. Teraz sobie bierzemy tutaj właśnie jazdę robimy. I jak sobie wcisnę M, o no nie, dobra, bo to nie działa tak. Jak sobie jedziemy, ja sobie tutaj wezmę pada i wam pokażę szybko, nie? I jak będę jechał i wcisnę sobie M, to mamy taką mapę, co jest mega fajne. Dodatkowo pod tabulatorem możecie tą mapę sobie oddalać. Tego mi mega brakowało, bo nieraz jak na przykład graliśmy na Truckers MP, to była taka sytuacja, że ktoś tam się pyta, ej, gdzie jesteście, daleko jesteście od jakiegoś miasta, do jakiego miasta macie najbliżej i tak dalej. Zobaczcie, jak daleko można sobie tą mapę oddalić. No i wtedy możecie mu bez problemu powiedzieć, ona troszeczkę jest taka myląca, jak się tutaj gra. Możecie nawet tak oddalić, no i tutaj macie no raz, dwa, trzy, cztery, cztery poziomy tak jakby widoku tej mapy z góry. Teraz kolejna sprawa jest taka, no, że też na przykład jak jedziecie, no to nie możecie sobie na multiplayerze normalnie wejść, tak samo, o Razer nawet jest w tym samym mieście. Nie możecie sobie na multiplayerze, wiecie, teraz w menu jak chcecie kliknąć, zatrzymaj się, by uzyskać dostęp do menu, no ja tutaj sobie zjadę na razie na pobocze i zaparkuję. Teraz robimy tak. No i teraz mogę zrobić coś takiego, że zamknij sesję, zamykamy sesję. Kolejna sprawa jest taka, że jak zrobicie zamknij sesję i macie jakiś ładunek albo wywali hosta, to później po wejściu do gry macie coś takiego, czy chcecie kontynuować ten ładunek, czy nie. Jeżeli klikniecie, że chcecie kontynuować, to będziecie kontynuowali dalej na tym samym serwerze w momencie, gdy dołączycie z hostem, gdzieś tam was wywali do tego samego miejsca, albo was w ogóle wczyta w tym samym miejscu, w którym skończyliście. No i ja tutaj polecam właśnie kliknąć sobie, żebyście to kontynuowali, bo Wtedy możecie dokończyć to zlecenie, nie? Jeżeli klikniecie, że porzuć zlecenie, no to na przykład koledzy będą jechali dalej z tym samym zleceniem, a wy już byście musieli szukać jakiegoś innego. Nie wiem, jak to wygląda w momencie, gdybyście wzięli, że chcecie wziąć to samo zlecenie, czy was nie cofnie po prostu do miejsca, z którego startowaliście, nie? Tak to wygląda, moi drodzy. Myślę, że to taki zbiór informacji. O, mamy tutaj, nie? Jeszcze mamy tak, konwój zakończony, no i tutaj macie podsumowane. Odkrycie miasta, odkrycie agencji pracy, odkrycie dealerzy ciężarówek, zwiedzone drogi, zarobione pieniądze, zdobyte doświadczenie, no i tutaj mamy cofnij postęp, wczytaj zapis, zaakceptuj postęp, możemy sobie kliknąć zaakceptuj postęp. Jeszcze raz przypominam tylko o skopiowaniu właśnie tutaj swoich save'ów. To jest mega ważne, pamiętajcie, bo to jest beta, nie? Jak nie skopiujecie save'ów, no to później możecie mieć problem z ich odzyskaniem. Mamy tutaj na przykład moją historię postępu, bo kiedyś ktoś mnie osądził, że sobie pieniądze dodałem. Zobaczcie, jak to wyglądało. Trochę tutaj tych godzin mam przelatanych, tak na dobrą sprawę. Dystans swobodnej jazdy, tutaj mamy przejechany dystans na służbie, całkowity przejechany dystans, przejechane trasy, wykonane dostawy, anulowane dostawy, całkowity czas gry. Tu na to nie patrzcie, bo kiedyś było coś takiego. A, to jest chyba w grze. A tutaj mamy czas gry, jaki mam na Steamie. 109 godzin? Nie, na tym profilu. Na tym profilu mam 109 godzin, więc myślę, że jest to jak najbardziej realne. Jeżeli taki odcinek Wam się podobał, ja ogólnie moje wrażenia, jeśli chodzi o tą betę, są no nieporównywalnie na plus, jeśli chodzi o Truckers MP. Praktycznie totalnie zero lagów, zero przycinek, ruch uliczny, coś niesamowitego, te trasy po prostu wyglądają zupełnie inaczej. Ja naprawdę mega polecam, spróbujcie sobie, pobierzcie sobie betę, weźcie sobie dwóch, trzech ziomków, weźcie sobie traskę, ogarnijcie sobie i zobaczcie, jaka jest zarąbista różnica. Dodatkowo, tak jak mówiłem, mamy właśnie pod X-em CB Radyjko, możemy sobie tutaj ustawić, więc mega fajnie, możecie sobie wybrać mikrofon, z jakiego używacie na CB Radio, także no tutaj jest mega plusik. Jeżeli odcinek Wam się podobał, to wiecie co robić, łapka w górę, subskrypcja kanału. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków informacyjnych o tej becie, o samym ETS-ie, no to piszcie w komentarzach. Trzymajcie się. Nara.